Dlaczego jest nam tak ciężko dokonać tych małych rzeczy, które by polepszyły moje życie, wniosły zmianę w naszym wierzeniu, a w końcu zmieniłyby wszystko? Bo sposób, w jaki nasz umysł został stworzony przez Boga, funkcjonuje w taki sposób, aby nas za wszelką cenę zatrzymać przed czymkolwiek, co ma potencjał nas zranić. Mamy tylu ludzi na całym świecie, którzy mają niesamowite pomysły, idee, którzy wciąż myślą, że to, co ich powstrzymuje, to jedynie jakiegoś rodzaju motywacja, ale to nieprawda, bo sposób, w jaki nasz umysł jest uformowany i fakt, że jesteśmy żywymi istotami, ludźmi stworzonymi przez Boga od samego początku. Nie byliśmy stworzeni, aby czynić rzeczy, które nie wnoszą do nas radości, szczęścia, które nas odstraszają. Ale Bóg stworzył nasz mózg w tak cudowny sposób, aby nas chronił przed niebezpieczeństwem, powiadamiał, zauważał, bo zadaniem naszego mózgu jest, aby utrzymać nas przy życiu. Więc aby się zmienić, aby coś zbudować, rozpocząć, aby stać się najlepszym rodzicem, najlepszą żoną, mężem, dokonać rzeczy, o których tak marzysz, wiesz, że będziesz musiał dokonać rzeczy, które w tej chwili są dla ciebie trudne, nieznane, niepewne, boisz się ich, bo aby narodzić się na nowo, wiesz, że będziesz musiał umrzeć dla swojej starej natury, a to jest problemem dla każdego z nas. Ale czy to jest niemożliwe? Oczywiście, że jest. Wszystko zależy od tego, w jaki sposób myślisz, jak reagujesz i co ty zdecydujesz. Wszyscy na świecie zgodzimy się z jedną rzeczą. Nie możemy kontrolować okolicznościami, wydarzeniami, czyli tym, co na nas przychodzi, ale możemy wybrać to, nad czym będziemy się skupiać. To my będziemy w stanie zdecydować, co one dla nas znaczą. I to my wybieramy, co teraz zrobimy, za kim pójdziemy, kto będzie naszym Panem. I to są trzy rzeczy, które kontrolują naszym życiem. Zawsze możesz podjąć decyzję. To znajduje się zawsze pod twoją kontrolą. Pozostać w związku z kimś, kto cię traktuje jak śmieć, to jest twoja decyzja. Tak, twoja. Pozostanie w pracy, której nie cierpisz, która cię niszczy, to jest twoja decyzja. Pozostać, żyć, funkcjonować w oparciu o starą naturę starego człowieka, gdzie jesteś kuszony, aby grzeszyć, to jest twoja decyzja. Co robisz twoim ciałem? Pijaństwo, obżarstwo, lenistwo i inne, to jest twoja decyzja. Rzeczy, których dokonałeś i z których jesteś dumny, to także twoja decyzja.
Więc czy będzie nam się łatwo zmienić? Nikt tego nie powiedział, ale wniosek jest prosty. To jest twoje zadanie, abyś się wręcz popchnąć do przodu i wyjść z matni i miejsca, w którym ty jesteś teraz. Tak wielu mówi, nie mogę się zmienić. To jest tylko rezultat twojego wierzenia, sposobu, w jaki się widzisz, bo możesz, możesz, możesz się zmienić. Tylko jeszcze tak bardzo tego nie chcesz. A może modlisz się, Boże, zmień mnie, a Bóg mówi, ja już zrobiłem wszystko, aby ci pomóc. Teraz ty podejmij tę decyzję i zmień te rzeczy, które ty możesz zmienić. Dałem ci wspaniały umysł, mózg, ducha, duszę, ciało i największy dar w całym wszechświecie, twoja wolna wola, twoja własna decyzja. Co ty z nią robisz? To nie najzdolniejsi geniusze są tymi, którzy osiągnęli sukces, ale ci, którzy się mniej ociągają, obijają, robią sobie mniej wymówek, podejmując się właściwych decyzji i czynów każdego dnia w kierunku celu, którego pragną osiągnąć. Jak drugi Tymoteusza cztery siedem mówi, dobry bój bojowałem, biegu dokonałem, wiarę zachowałem. Nie połowiczną, nie chwilową, nie ze stoperem w ręku, ale całkowicie przez całe moje życie, aż do końca. W twoich decyzjach jednak zawiera się szczypta ryzyka. Kiedy podejmujesz decyzję, często to oznacza, że drzwi są wciąż zamknięte, ale to także często oznacza, że otwierają się przed tobą drogi możliwości. W decyzji tkwi także odpowiedzialność, że coś mogło być odłożone albo nigdy się nie wydarzyć, bo jeżeli chcesz coś osiągnąć w twoim życiu, szczególnie jeżeli to jest cel duchowy, nigdy nie odkładaj twojego celu bez uczynienia czegoś, co cię zobowiąże, aby tego dokonać. Pomyśl, nawet jeżeli twoim nawykiem jest zwykłe przestawianie zegarka każdego poranka, żebyś wstał później, albo nawet spóźnił się do pracy, po drodze pokłócił się z tymi, którzy stają ci na drodze, a wszystko jest rezultatem tego, że chciałeś tylko pięć minut dospać. Nawet nie przestawianie tego budzika co pięć minut, nawet taka mała zmiana może wnieść tak wiele. Albo kiedy przyzwyczaisz się wstawać, rozmawiając z Bogiem najpierw, zanim chwycisz za swój telefon, by sprawdzić, co tam nowego słychać. Bo widzisz, twoje życie będzie składać się właśnie z takich małych, pięciosekundowych momentów. Cały twój dzień, w którym dobrze wiesz w umyśle, co masz zrobić albo co powinieneś zrobić. Ale często, jeżeli nie posuwasz się w ciągu tych pięciu sekund, niezależnie jaka to jest sytuacja, jaki powód, twój mózg automatycznie się włączy i przekona cię z różnych powodów, żebyś tego nie robił. Zauważyłeś? To stanie się za chwilę albo dzisiaj, obiecuję.
Bo każdy z nas ma tak zwane kilka sekund do namysłu. Mówię o tym krótkim czasie, w którym możesz przejść z pomysłu, idei albo głosu Bożemu, który pojawi się w twoim umyśle i sercu i przerodzi się w czyn, zanim twój mózg w pełni uświadomi sobie ten fakt, doprowadzając cię do sabotażu w jakimkolwiek czynie albo zachowaniu. Doktor Myles Munroe cudownie to wyraził.
Your life is what you think it should be.
Twoje życie jest tym, czym myślisz, że powinno być.
That's exactly what you are right now.
To jest dokładnie to, kim dzisiaj jesteś.
You are what you thought you should be.
Jesteś tym, kim myślisz, że powinieneś być.
And if you don't like who you are, you gotta change what you think you should be.
A jeżeli tego nie lubisz, wtedy powinieneś zmienić myślenie, kim powinieneś być.
What you think is more important than what you do.
To, co myślisz, jest ważniejsze niż to, co robisz.
And so if you want to change, you gotta work on this attitude thing.
Więc jeśli chcesz się zmienić, musisz pracować nad swoją postawą. A więc zdecyduj się, zaangażuj się, zacznij działać w tym kierunku, osiągnij to, a potem powtórz. Jedna wspólna cecha, jaką posiadają każdy z tych, którzy coś w życiu osiągnęli, to, że każdy z nich skupiał się właśnie na tych najmniejszych szczegółach. A czy wiesz, że to, co sprawia ci przyjemność, wygodę, bardzo często może cię zrujnować? A dlaczego? Bo to, co cię wyciąga z twojej strefy komfortu, jest jedynym czynnikiem, który powoduje, że wzrastasz. Kiedy umierasz dla tego świata, kiedy mówisz nie do żądzy i rzekomych chwilowych przyjemności, rozpusty, pokuszenia, co prowadzi do braku Boga w twoim życiu. Kiedy mówisz do tego nie, wtedy wzrastasz w duchu i stajesz się potężnym olbrzymem o wymiarach nieznanych innym, ponieważ teraz jaki On, Jezus był, takim ty jesteś, bo chodzisz w duchu, kompletnie zanurzony w Nim.
What you are and what you become
To, kim jesteś i to, kim się staniesz, zależy od tego, w jaki sposób zużyjesz swój czas.
depends on how you use. The billionaire
Bogacze i żebracy
and the beggar both have twenty-four hours.
oboje mają dwadzieścia cztery godziny w ciągu jednej doby.
The old and the young, the black, the white, the Indian, and the Asian are all given the same amount of time every day.
Młodsi i starsi. Czarnoskórzy, biali, latynowcy, Hindusi, Azjaci. Wszyscy otrzymali tę samą porcję czasu każdego dnia.
You cannot stop a day.
Nie możesz zatrzymać dnia.
You cannot stop an hour.
Nie możesz nawet zatrzymać jednej godziny.
But you can control how it will be used.
Ale to ty możesz kontrolować, jak ona będzie spożyta. A więc życie sprowadza się do twoich decyzji. Jeżeli zmienisz swoje decyzje, wtedy zmienisz wszystko.
I jeżeli zrozumiesz prawo kilku sekund, wtedy zrozumiesz, że zawsze masz wybór, aby przejść z pozycji uzależnionego niewolnika do tego, który podejmuje decyzję. Wtedy wszystko się zmieni, bo zdecydujesz właściwie. Jako dziecko Boże nie będziesz wątpił w głos Boży, nie będziesz wątpił, aby za nim iść albo nie. W pracy będziesz inaczej negocjował, sprzedawał, będziesz niewzruszony, odważny, pełen pokoju, bo uświadomisz sobie, jak wielkiego śmietnika się pozbędziesz, w którym była niewiara, strach, powątpiewanie, chwiejność, bo wszystko sprowadza się do decyzji, którą ty podejmujesz na podstawie tego, jak siebie widzisz, czy w Bogu, czy na podstawie tego, co dana osoba albo okoliczność tobie mówi. Dlatego weź odpowiedzialność. Weź całkowitą odpowiedzialność. Nie rób teraz żadnych wymówek. Nie osądzaj za nic nikogo ani niczego. To ty weź kontrolę nad swoim życiem, swoim ego. Weź odpowiedzialność za wszystko w twoim świecie, za te dobre rzeczy i złe. Weź odpowiedzialność za twoje błędy, niedomagania, upadki, wszystkie twoje problemy, a potem weź odpowiedzialność za sposoby, w jakie je rozwiążesz, bo przecież nie jesteś sam, jesteś dzieckiem Bożym. Ale pamiętaj, że odpowiedzialność jest w twoich rękach za twoje życie, twoje cele, twoją pracę, twój zespół, może kościół, grupę, rodzinę. Dlatego weź odpowiedzialność za twoje życie. Na koniec powiem tobie, co jest źródłem naszej inspiracji. Pierwszym jest decyzja, drugim planowanie, a trzeci punkt jest największy. To twój początek, czyli to, czy rozpoczniesz. Bo twoje myśli w końcu zmienią się w obrazy, emocje, uczucia, potem czyny, a potem konsekwencje, czyli dobre owoce lub złe. Ale zawsze gdzieś rozpoczynasz, czy chcesz, czy nie, bo jeżeli nie rozpoczniesz właściwej drogi, którą wiesz, że masz iść, wtedy samoistnie rozpoczyna się twoja droga, ale wstecz. Jednak tak łatwo jest nam zapomnieć o dyscyplinie, popaść w lenistwo, narzekać i osądzać, zwalać winę na innych, ale to nigdy nie będzie drogą, abyś osiągnął jakikolwiek sukces albo swój cel, wizję od Boga, cokolwiek to jest, bo dziewięćdziesiąt dziewięć procent naszego życia to nasza praca, nasz wytwór. Spójrz na sportowców. Gdyby oni ćwiczyli, gimnastykowali się tylko wtedy, kiedy im się chce, Nic by nigdy nie osiągnęli. To samo z osiągnięciem doktoratu, stanie się wybornym artystą, muzykiem, malarzem. Wszystko polega na pracy, dyscyplinie, podejmowaniu właściwych decyzji, nie poszukiwaniu i zwalania winy na innych. Pamiętaj, że dyscyplina jest źródłem wszystkiego dobrego, co dzieje się w twoim życiu. Dyscyplina duchowa, umysłowa, mentalna, fizyczna. Bóg cię za bardzo miłuje, abyś teraz się poddał. Więc idź do przodu, wstawaj i od teraz podejmuj właściwe decyzje. A w międzyczasie ja będę się o ciebie modlić, aby to krótkie przesłanie zakiełkowało i zaowocowało w twoim sercu i w twoim życiu. Błogosławię cię.